Wjeżdżam, się ośmieliła przyjechać. Może słynny przebój, który z tego zrobiłem, nie? Ein, zwei, drei, ten kraj to nie jest raj, a więc na niego sraj i powiedz mu goodbye.
No tak.
<laughs> Pojebany kraj, popierdolony kraj, pojebane miasta i wioski, pojebany kraj, popierdolony kraj, pojebany ten kraj nasz pisowski.
Tak. Cześć, Zenek, no teraz o granicach mówimy. O czeskiej granicy. Czerniawa leży zaraz obok, 3 km od granicy.
No tak, no ale kiedyś tak było, że rzeczywiście. Szlaban był jeszcze zamknięty na kłódkę i tam nie było szans.
A kiedyś to było...
Otwierano czasami okazjonalnie, ale też w nowych czasach.
Ale o jakich czasach mówimy? W komunie?
No w takich czasach, no w komunie, no lata 60., 70.
A były takie czasy, co przez granicę na przykład piwo przenosili, czy coś tam na rowerach.
No tam szmuglowali, ale nie, no to szmuglowali, nie, to przez las czasami szmuglowali, spirytus tam ponoć. Ale to tak zaraz po wojnie, że tam było modne właśnie wożenie tam spirytusu. No tam był jakiś przygraniczny szmugiel, ale to ciężko było, bo ta granica to był taki zaorany pas wcześniej, nie?
Mhm.
I jak ktoś tam nadeptał, to od razu było widać, że nadeptał.
Mhm.
Ale w tej górskiej części, tutaj nie tam gdzie teraz to przejście, przez które przejeżdżaliśmy do góry, to nie było tego zaoranego pasa, bo ciężko tam skalę ryć, nie?
Mhm. Mhm.
No i tam z kolei ci wobiści łazili w tej nazad, nie? Z powrotem. To oni zawsze tam mogli człowieka wypatrzeć, wiesz. Wcześniej to w ogóle nie było żadnych posterunków, niczego, była zamknięta. Droga szła do granicy i od granicy, ale w ogóle była nieuczęszczana. Znaczy, Rosjanie jak wtedy napadli na Pragę, to czołgiem ten szlaban rozwalili i przejechali, nie?
Mhm.
No to tak było, że tutaj jeden był wielki huk, bo samoloty tu leciały mi nad chałupą, wiesz, takimi całymi dywizjami.
Mhm.
A tam gdzieś od strony Lubania przez Pobiedną to całe kolumny czołgów, nie?
Mhm.
No i tam jak oni się pojawili, to od razu walnęli w szlaban i pojechali dalej, nie? Także tam nie otwierali tego, wiesz, nie? No.
I nie szukali klucza.
Nie szukali klucza, nie? I to... <laughs> Już przez, nie wiem, miałem może 30 parę lat, nie? Czy nawet 40. I w ogóle nie widziałem tego Nowego Mesta.
Mhm.
Bo żeby nawet do niego chcieć dojechać, to trzeba było, wiesz, przez Zawidów pojechać i tam straszną ilość drogi nadrobić, żeby się tu znaleźć 3 kilometry od domu z drugiej strony jakby, nie?
Mhm. Mhm.
Tak to wyglądało.
Czyli z Czerniawy do Nowe Mesto, tak?
No.
Nowe Mesto pod Smerkiem.
No, pod Smrekiem, no.
Pod Smrekiem.
Mhm. To trzeba było jechać przez Zawidów.
To jest w linii prostej, czy nawet drogą, to jest kilka kilometrów, tak? 5, 6.
No tam do granicy jest 3 i do mojej chaty 3.
Mhm.
A tak do miejscowości to jest tylko 3, nie?
Mhm. Czyli od granicy do Nowego Mesta jest 3 kilometry i to był zupełnie nieznany świat, zamknięty, zablokowany.
Powiedzmy tam, nie? Mhm. Mhm. No w ogóle nieznany, no to właśnie, nie? No tak, no właśnie.
A teraz, kiedy tą granicę tak kompletnie otwarli? To był to porozumienie Schengen, tak?
No, jak weszliśmy do Schengen, to wtedy, ja nawet wtedy, no nie pamiętam dokładnie, 10 lat temu może to było, nie wiem.
Kiedy to... No może, tak.
Ja nawet specjalnie to jeszcze tam zdjęcia nawet robiłem, bo gdzieś mam nawet te zdjęcia słynne, takie tam, nawet ludzie się w nocy zgromadzili, bo to wiesz, my wchodzimy do Schengen i dokładnie o 12 w nocy oni się wynoszą, nie? Te likwidują te posterunki, nie? Chłopaki zamykają te budki na klucz, nie?
Mhm.
Które tam zostały budki, no bo nie, od razu ich nie wywieźli, nie?
I mhm. Budki zostały, a celnicy odeszli.
Tak, ale no już celnicy odeszli, Straż Graniczna też, wszyscy się zabrali i wiesz, nawet tam się zrobiła się nawet drobna taka popijawa, bo tam, wiesz, bo oni tam jakieś piwko przywieźli Czesi, tutaj był polski chleb, coś tam jeszcze jakieś polskie produkty.
Nie ma granicy. Na granicy.
No i tam było nawet takie drobne przyjęcie, wiesz. Chociaż zdarzają się takie kontrole lotne, bo teraz, wiesz, dopuszczona jest marihuana i takie inne środki w Czechach.
Aha, czyli w Czechach jest marihuana dozwolona, posiadanie jest dozwolone, palenie w miejscach publicznych też?
Tak. Nie wiem, chyba też. Nie, tego dokładnie nie, no, ja się tym nie zajmuję, bo tak akurat nie sięgam po to, ale wiesz, nie, bardziej po to, co tutaj mam pod ręką.
Czyli...
No i chyba nawet można posadzić sobie kilka tam sztuk, wiesz.
Aha, ale... Mhm.
6 czy ileś tam można mieć, nie?
Czyli marihuana jest zalegalizowana w Czechach, niezalegalizowana w Polsce i to jest jedyna rzecz, której oni szukają.
Krzaków. No czasami tak spróbują tam, nie? Tam kogoś złapać, nie? Na tym, że coś tam przewiózł, no ale to rzadko się. Jeden chyba taki przypadek słyszałem, że komuś tam przetrzepali kieszenie, wiesz. No on i tak jak tam pójdzie, to wypali po drodze. <laughs> Że do granicy dojdzie już i nie ma, nie? Tak to wygląda, nie? Najczęściej, nie?
Chyba że na handel.
Ale dystrybucji nie ma. Tej marihuany nie możesz kupić w sklepie albo gdzieś.
Nie no, jakieś są w tych kioskach typu tabak chyba.
Tak?
Tak, no.
To możesz sobie normalnie kupić w kiosku marihuanę?
Tak.
Mm. Mhm.
Tej Straży Granicznej.
Już tego nikt w ogóle nie pilnuje, tego lasu, tej drogi, nic.
No tak, no bo przez las można, wiesz, ścieżką jakąś pójść, nie? A ci ze Straży Granicznej to oni się poruszają po tym drodze tej asfaltowej, nie?
No i tak.
Gdzieś tam się mogą zaczaić przy lesie i tam kogoś sprawdzić, nie?
Mhm.
Samochód, a jak ktoś z plecakiem przejdzie gdzieś tam wyżej 100 metrów czy 200, no to nie, to tam nikomu się nie chce tam sterczeć nawet, nie? No się jeszcze raz tam przyjedzie, nie?
Ale jeszcze Zenek poczekaj. I teraz tak, Polacy mogą sobie pojechać do Czech i pracować.
Tak.
Zresztą do Niemiec to samo. Czy ta granica z Niemcami też tak wygląda?
No tak samo, no, to znaczy tam widać czasami takich, nie, no tam, że policja stoi, nie, tam wiesz, nie?
Czy jedziesz i w ogóle nie ma?
Jaka ich tamtejsza, no policja lubi tam sobie stać i patrzeć, kto jedzie, wiesz.
Mhm, mhm,
I może za kimś czasami tam się rzuci na sygnale, nie?
mhm,
Jak widzi rejestrację na przykład ukraińską, czy tam białoruską, nie? Ale jak mój kuzyn przyjechał z Białorusi, to myśmy pojechali do Drezna i oni też stali i widzieli, że jedziemy samochodem na białoruskich numerach i nic, nie zareagowali.
mhm, mhm,
No ale Michał kiedyś wiózł takich Anglików do Drezna na samolot, to ich zatrzymali, ale jak zobaczyli angielskie paszporty, tylko machnęli ręką i tyle, nie?
mhm,
No, a jeszcze samochód trochę tam był trochę mało sprawny, gdzieś mu tam kapało paliwo i śmierdziało benzyną, ale nikt tego, wiesz, to nie zarejestrował nawet, nie?
mhm. Czyli
Jak zobaczyli paszporty królowej brytyjskiej, to
ale granicę przejeżdża samochodem bez zwalniania nawet.
no tam jest ograniczenie do 30 czy do 40, wiesz.
Mhm.
Musisz zwolnić jednak, nie?
Zwolnić.
Ale wszyscy i tak 8 dych lecą. A jak zwolnisz, to jesteś podejrzany. Bo jak chłopaki pojechali kupować auto, to gdzieś do Amsterdamu chyba oni pojechali, nie? A tam też są właśnie te różne dozwolone jointy, nie?
Gdzie?
No, w Holandii.
A w Holandii oczywiście, tak.
No i wracali z Amsterdamu. No i wiesz, Michał jechał tym, co sobie kupił czarnym, nowym, a jego kolega jechał tym, którym pojechali, tym białym, którego on kupił kiedyś tutaj w Polsce wcześniej, tego Voyagera. No i Michał jakoś tak mówi, że tam widział, że stoją, no ale przypluł stówę i poleciał, nie? A tamten ich zobaczył i po hamulcach. I wzięli go na bok i wiesz, to był zasilany i gazem, i benzyną. A wiesz, a podejrzewali, że może w tych butlach z gazem coś ukrył.
Mhm.
I do mechanika nam zawieźli, tam mu te butle porozkręcali, <laughs> pozaglądali, ale skręcili potem wszystko z powrotem, nawet gazu do pełna nalali. A było tam mało, na dnie, wiesz, także no, tak to wyglądało zabawnie. Bo się chłopak wystraszył i nagle, wiesz, patrzy, że tam 30 czy 40 obowiązuje i po hamulcach, nie?
A oni mówią, o, hamuje podejrzany, nie? A jak tam przypruł stówę, to dobra.
Praca jak wygląda? Czy Polak może do Czech pojechać i pracować, Czech może przyjechać do Polski i pracować i legalnie i nie ma żadnych problemów i może pojechać do Niemiec i wszędzie, tak?
No tak. No tak.
Tak to teraz jest.
No w tej chwili tak, w tej chwili tak. Na początku były limity jeszcze takie, że Niemcy no, wybierali sobie, w jakich profesjach ludzi potrzebują, wiesz, na początku, nie? Ale teraz już te bariery zostały zniesione.
Odpuścili i już w ogóle nie ma...
Nie ma, można tam się zatrudnić, gdzie się chce, nie? A nawet niektórzy Niemcy u nas się zatrudniają, słyszałem.
Mhm. Czy pracują w dwie strony?
Wiesz, to tak zależy. Chociaż u nas to ja nie wiem, po co i za jakie pieniądze, no ale są ponoć tacy, że coś tutaj, no.
No dobrze, ale porozmawiajmy teraz o Czerniawie. Co tu się dzieje? Ta Kotonina to się zamieniła z fabryki na... To było największe miejsce zatrudnienia chyba kiedyś tam dawno temu.
No to tam wiesz, to było tutaj w ogóle włókiennictwo takie. Ten rejon był zawsze związany z lnem, nie?
To fabryka. Mhm.
Tam w Pobiednej były trzy fabryki włókiennicze, tutaj chyba były dwie, no tutaj ta ruina koło mnie to też tam były jakieś krosna, ponoć tam coś się robiło, jakieś szmaty, tylko nie wiem, czy bawełniane, czy lniane.
Mhm.
Wiesz, no w każdym razie tu i z bawełna, wiadomo, sprowadzana gdzieś tam, nie? Z daleka, ze wschodu, ale był rodzimy.
Mhm. Mhm.
No i fabryka zajmowała się lnem.
No i co się stało z Kotoniną?
No co, no to fabryka w międzyczasie padła, bo oni robili co tam, takie te lenteksy, takie wykładziny były na podłogę i ten spód to był robiony z tych odpadów lnianych jakby, nie? To tak to przypominało taką watę, bo to były takie urządzenia, które tak te żbłaty szarpały, te co tam, bo żbło lnu, nie?
To się wywróciło.
To tam w środku jest to, z czego to można zrobić szlachetne płótno, a to na zewnątrz to jest już takie, nie, odpad jakby, nie? I z tego odpadu właśnie powstawała taka jakby coś, można to do waty bardzo podobnego tego w rękach, nie?
Mhm. No, ale poczekaj, była fabryka jeszcze za czasów komuny w 70.
No ale potem, no właśnie, nie wiem, czy moda na len przestała być, nie?
latach wypadła ta fabryka.
Tam jakieś zakłady w Mysłakowicach to się rozstały, nie?
Mhm.
Tam w Milsku trochę dłużej też działali, bo tam też był ten Skarbków, taki zakład, który się tym zajmował.
I teraz co się stało? Kotonina podupadła.
No potem była ruina przez długi czas.
Mhm.
Taka, nie? Tam się...
A teraz co?
No teraz potem ktoś to, wiesz, jeden gościu kupił to, nie bardzo wiem po co. No taki miejscowy tutaj, taki biznesmen, nie?
Mhm.
Co on, ale on chyba nie miał żadnego planu. No fakt, że tam był taki jeden pośrodku dom, w którym jeszcze mieszkali ludzie, no i on ewentualnie to mógł do czegoś wykorzystać, nie?
Mhm.
No cała reszta to była już praktycznie w ruinie.
No i co dalej?
No co, no dalej to potem Wyburzyli te tamte wszystkie budynki fabryczne jakby. No jakiś zainteresował się jakiś kapitał, nie, obcy, duński chyba, nie?
I z tego żyje Czerniawa. Z turystyki.
No. No z turystyki w zasadzie, nie? Tam.
Bo tu już więcej nie ma żadnych fabryk, nic.
No nie ma.
Ile ludzi mieszka w Czerniawie?
No, 1200 chyba osób.
1200 osób.
No 700 jest utrudnione.
A w całym Świeradowie?
No 4800, 4800.
Czyli 1/4 to jest Czerniawa.
No to no 1/4 powiedzmy, no.
Mhm. No i jedyne źródło w tej chwili dochodów to jest turystyka, bo nie ma żadnych fabryk ani nic.
No praktycznie tak, no to co, szkoła, jakaś administracja samorządowa.
No tak, tak.